Zbycho 11. Panie Michale, założyłem Tindera i mam 0 like. Dałem pana profilowe i nie umiem się oderwać od dupeczek. Przepraszam bardzo, oddawaj moje, chciałem powiedzieć dupeczki. Profilowe, co to jest? A swoją drogą, to ciekawy eksperyment. No, z kontem na Tinderze. No ale co, no, ale w moim wieku jeszcze udaje ci się tam kogoś na Pato Mavena wyhaczyć. O, znowu pyta Przemek Skowroński, panie Michale, jak poderwać dziewczynę? Co ja mam odpowiadać na takie pytanie? Jest tyle różnych, zresztą nawet pewnie można by wygooglać, tak? Aż następnym razem wygooglam i zobaczę, jak poderwać dziewczynę. Co nam tutaj mówi wujek Google? Ale generalnie tutaj w takich kwestiach też się zwracam do Was. Pomóżcie koledze, napiszcie mu może wasze szczególnie trafne podrywy w reelu, jakie żeście zaliczyli. Jak poderwać, no patrzcie, jak poderwać, i Google podaje tak, jak poderwać chłopaka, jak poderwać faceta, jak poderwać crusha, jak poderwać milionera, jak poderwać chłopaka, testy. Czyli pierwszych 6 dotyczy podrywania chłopaków, czyli dziewczyny tutaj googlają, przyznaję, ale też dalej jest jak poderwać dziewczynę, jak poderwać mężatkę, jak poderwać chłopaka w wieku 12 lat, ale chłopak ma tyle lat, czy dziewczyna mająca 12 lat? To akurat bardzo łatwo, moim zdaniem. No dobra, jak poderwać dziewczynę? Co tutaj mamy? Są jakieś w ogóle filmiki, porady od trenera uwodzenia. Jakie tutaj są rady? Jakieś, zrobimy ten challenge mokrej cieszynki, chciałem powiedzieć. Challenge mokrej szyszynki i randomowe jakieś rady. Bo w ogóle to wszedłem randomowo na Men's Health. I co tutaj? Zobaczmy jakieś rady, jak poderwać. Na wygląd. No to nie wiem, czy... Nie oszukujmy się, jeśli masz 1,90 m, jesteś dobrze zbudowany i w weekendy bierzesz udział w zlotach sobowtórów Ryana Goslinga, start będzie ułatwiony. No to ja na przykład odpadam zupełnie, ale zachowanie niewerbalne, mowa ciała. Wiedziałeś, że człowiek jest w stanie w ciągu minuty wyartykułować od 100 do 175 słów? Ja nie wiedziałem. No ale co, no uśmiech. O, to akurat zawsze się przyda. Jeśli uważasz, że masz głupi uśmiech, nie martw się. Mój też jest głupi, ale uśmiecham się, bo wiem, że to działa. Dorzuca od siebie nasz specjalista od relacji damsko-męskich.
Nie, no co to za rady, słuchajcie. Sorry, taki koniec live'owy naszego tego, ale o, 5 rad, jak poderwać dziewczynę, będąc brzydkim. A dlaczego brzydkim? Wszyscy jesteśmy piękni. O, 10 praktycznych sposobów, jak poderwać dziewczynę. I tutaj zobaczmy, co nam radzą. Sam jestem w stanie się czegoś. Zmień bycie miłym na żart i flirt. Co to właściwie znaczy? Poglądaj sobie parę filmów z postaciami, do których wzdychają kobiety. No tak, ale rada, słuchaj. I co oni tu proponują? 50 twarzy Greya, no gratulacje. Przestań grać w otwarte karty. Na przykład unikaj, a nie, czekaj, dobrze, to tam, jakich fraz unikać? Wiesz, jesteś fajna i chciałbym z tobą być, traktuję naszą relację poważnie. Może rzeczywiście tak do niej nie wystartuj, słuchaj, bo nie wiem, jak to się skończy. Jesteś bardzo wyjątkowa, mam nadzieję, że podobam się tobie, bo ty mi bardzo. Widział pan tą niesamowitą bramkę Lany Rhodes w meczu reprezentacji, wolej z ostrego kąta z dystansu. Prawdę mówiąc nie widziałem, no już nie mam czasu na oglądanie futbolu kobiecego. O, mam tutaj informację, że to nie, że ta, gdzie to jest, że ta Lana Rhodes to nie jest gwiazda kobiecego futbolu, tylko gwiazda z zupełnie innej dziedziny, ale mnie tutaj podpuszczać. Ale skąd wy w ogóle znacie, że tak powiem, czołowe gwiazdy przemysłu porno, nazwijmy sprawy po imieniu. I co w ogóle one robią tutaj u mnie na czacie? Chcecie panią Lanę zobaczyć, jak będzie wyglądała jako staruszka? Wasza wola. Ja tutaj ją ślepo spełniam. O, taką panią Lanę znalazłem. O taką, zbliżenie. I też się nie uśmiecha. Najpierw dajmy jej uśmiech. <laughs> Nie, bez uśmiechów, dobra. Natomiast postarzamy i uwaga, no, przetwarzanie zdjęcia. No. I jest. O, no, 30 lat i tak będzie wyglądać. O. Janusz Sis mnie pyta, jaka jest moja ulubiona gwiazda porno. Wyznam ci, Januszu, że nie mam ulubionej gwiazdy porno, ale jakoś tak przez popkulturę przebiły się. Zaraz, jak się nazywała ta dziewczyna?
Nie pamiętam. No ale Mia Khalifa właśnie przez swoją sympatię do West Hamu, z którym nie wiem, czy tam w West Hamie się cieszą, że akurat takiego mają najbardziej rozpoznawanego kibica, czy się z tego cieszą. O! Sasha Grey, Paweł Banach podrzucił. Właśnie, bo ona nawet zagrała w jakimś filmie takim fabularnym, więc oczywiście kojarzę panią Saszę. Słuchajcie, kończę live, bo na czacie coraz więcej pojawia się nazwisk gwiazd porno, a to, słuchajcie, zaraz nas wiceminister Andruszkiewicz patostreamy ma ścigać, zaraz się z tego zrobi patostream. Lepiej przejdźmy z powrotem do futbolu. Dużo Saszy tutaj się pojawiło na... <laughs> Nie, słuchajcie, no nie, no Sasza przejęła czat, dlatego kończę już. Dziękuję Wam serdecznie za wszystkie łapki w górę. Cytat z tweeta Oskara Lewandowskiego. Ja mam większe szanse na zaliczenie koleżanki z roku niż Legia na przejście Rangers, a wierzcie mi, szanse mam zerowe. Oskarowi życzymy jednak, żeby nie ustawał w trudach i Legia też na pewno się przed Rangersami nie położy. Ten koleś, który pisał na czacie, że pamiętacie, bo to zostało przez was dostrzeżone, że prędzej jego koleżanka ze studiów z roku zgodzi się z nim pójść do łóżka, niż Legia wygra z Rangers. No i prawie, że wyszło na jego o tyle, że Legia nie wygrała z Rangersami, odpadła, jak pamiętamy. A teraz właśnie do mnie napisał, no bo byłem ciekawy, jak tam sytuacja, a okazało się, że koleżanka co zrobiła? Zmieniła uczelnię. Także słuchajcie, no, ale cieszę się, że dzielicie się ze mną nawet takimi swoimi intymnymi historiami. Fan grilla z wózka koszalińskiego Tesco. Panie Michale, napisała do mnie najpiękniejsza kobieta, jaka w życiu widziałem. Piękne ciało, piękne pośladki i biust, włosy do pośladków i usta idealne. Okazało się, że to trans. Co mam robić? No to już musisz sam odpowiedzieć sobie na to pytanie. Nie znamy się osobiście, więc... No, muszę powiedzieć, że nie wiedziałem, gdzie dojedziemy. Myślałem, że napisała do ciebie dziewczyna, że ogląda live'y i ty oglądasz, i ona ogląda, a tutaj w sumie mogę powiedzieć, że obaj oglądacie, jeśli oglądacie. Nie wiedziałem. Tak to z wami jest, słuchajcie, czasami podpuszczacie i ja tu jadę, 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 a na koniec taka niespodzianka. Ale rozumiem, że i dla ciebie to była niespodzianka. Ciekawe, w jakich okolicznościach w końcu to odkryłeś. O rany, fan sikania na paznokcie lamy pisze, właśnie się z dziewczyną kochamy I oprócz słuchania jej krzyku słyszę pana głos, to ogarnia mnie podwójna radość. Nie wiem aż jak to skomentować, czy powinienem się cieszyć, czy współczuć twojej dziewczynie. No jednak słuchaj, no może wycisz tego Pola, ja ci już wybaczę i skup się na niej, no. Fanie. Od razu podzielę się z wami niesamowitą historią. Podjeżdżam pod budynek, tylko od strony Wisłostrady. Otwieram tylne drzwi, żeby wyjąć koszulę, żeby jakoś się prezentować przed wami, a tutaj nagle dziewczyna, którą widziałem, bo szła takim chwiejnym krokiem, mijałem ją, ładna blondynka, szczupła, czarna suknia z bardzo dużym rozcięciem, nagle pakuje mi się z tyłu do samochodu. I mówi do mnie, ja oczywiście miło ją tam powitałem, ale słucham, o co chodzi, a ona mówi do mnie, na konstruktorską poproszę. A ja mówię, że w ogóle bardzo chętnie pomagam młodym ludziom, ale akurat idę na live'a na YouTube'a. Ona tak na mnie patrzy i chwilę żeśmy porozmawiali, aż słuchajcie, przyszedł pan portier i mnie uratował, po prostu otworzył drzwi i mówi, proszę pani, to nie jest taksówka, to nie jest Uber. No i ja ją zaprosiłem na live'a, mówię, proszę bardzo, może pani zaczekać, obejrzeć nawet live'a od kulis. No ale w końcu zapytała jeszcze, czy nie jedziemy. Ja mówię, no w tym momencie nie jedziemy. Pawlos. Panie Michale, proszę pozdrowić tych, którzy walentynki spędzą sami. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i tych, którzy walentynki spędzą sami, bo na przykład ich ukochana czy ukochany jest w zupełnie innym mieście, na drugim końcu Polski, i tych, którzy spędzą sami, bo są sami, to tym życzę, żeby to były ostatnie takie wasze w waszym życiu walentynki. Zobaczycie, licząc do następnych walentynek, na pewno kogoś uda wam się znaleźć. Może pasjonatkę albo pasjonata futbolu. Przed nami Euro, dużo sportowych emocji, igrzyska. Będzie okazja właśnie, żeby może w jakiejś fanzonie, bo liczę, że powstaną takie fanzony gdzieś tak tradycyjnie na jakichś placach w wielkich miastach. I akurat, słuchajcie, tu Polska, biało-czerwoni, krzyczycie, patrzycie, a tu obok was krzyczy taka całkiem fajna dziewczyna. Może zapytacie ją, a oglądasz live'y Polsporta? Ona tak. A może byśmy razem obejrzeli? Słuchaj, tak się składa, że mam w domu Takiego fajnego laptopa o fajnej rozdzielczości. Może pójdziemy i obejrzymy go, prawda, razem, tak? Życzę, żeby właśnie udało Wam się kogoś zapoznać w fanzonie. Jaki by to był piękny, słuchajcie, w ogóle, że na przykład kogoś, no wtedy jadę w ogóle, jeżeli zapraszacie, to jadę na taki ślub i błogosławię. Byłoby to bardzo, bardzo fajne.